Witam Was serdecznie. Dzisiaj mamy nagranie. Chciałam pominąć te pełnie i nowe, bo ostatnio tak nie do końca mnie jakby ciągnie to nagrywanie na pełnię inów, ale takiej pełni, jaka jest dzisiaj, no nie mogę pominąć, bo zaczyna ona się zaćmieniem i jest w ogóle tunel zaćmień, więc tutaj w ogóle nie ma o czym mówić. Bardzo mocny czas, który już od jakiegoś czasu wpływa na nas, przynajmniej na mnie. Bardzo możliwe, że oczywiście zależnie od znaku tak pójdzie Wam, jakby każdy z nas ma pewnie ten inny dom jakby u nas działa, więc astrologia astrologią, ja się na astrologii aż tak nie znam. Ja bym chciała Wam zaproponować wybór karty lub kamienia i zobaczyć, co z tego wyniknie. Jaka jest informacja, co tu się chce pokazać. I macie pierwszą kartę, pierwszy wybór, drugą kartę, drugi wybór, trzecia karta, trzeci wybór. Brać to, co przyzywa, że tak powiem. Jeżeli chcecie sobie wybrać kamienie, to to jest pierwszy wybór, drugi wybór, trzeci wybór. Ametyst, cytryn i celestyn. Może pokażę cytryna tak, jak on wygląda, na żółto. To, co Was przyciąga. I jeszcze raz w połączeniu pierwszy wybór, drugi wybór, trzeci wybór. Ja już wiem, co bym wybrała. <laughs> Wy pewnie też. No dobra. Zaczynamy od wyboru pierwszego. Ametyst, szczotka, kaktusowaty bodajże on się nazywa. Ta karta już była niedawno, wyszła niedawno i mówi o no czymś takim, że można komuś ufać, można na nim polegać. To jest też takie nie mogę powiedzieć, to jest współuzależnienie, to jest dependability, czyli możemy na siebie wzajemnie polegać, tak? Dwoje zakochanych ludzi, którzy dzielą się energią tutaj, także bezsprzecznie połączone, bo zobaczcie, energetycznie kolory są, mają, nie? Tak jakby byli jednym. Tu jest miłość, tu jest czułość. Tu gada o związku, tak? No dobra. To co ogólnie chciałaby powiedzieć?
Nie wiem, jak wybrnę, wyciągając kartę takiego zaopiekowania. Nie wiem, co się z tą kamerą dzieje. Człowiek chce, żeby to się tutaj szybko, ładnie nagrało, żebyście mogli to, żeby to się też ładnie ściągnęło, ale już niedługo będę miała szybki internet i wtedy będą piękne filmy. No i macie sukces. Więc ta pełnia przyniesie Wam sukces zwyczajnie, w jakiejkolwiek formie. Mówi się o tym, że może dochodzić do różnych przemyśleń, do konfrontacji w tą pełnię, no różne rzeczy mogą się dziać. Możemy zacząć coś, co mimo że jest pełno retrogradacji, <laughs> zacząć coś, co zapoczątkuje nowy okres, cykl w Waszym życiu, więc w naszym życiu. Więc tutaj jeszcze dwie trójki, czyli taka opieka tego świata duchowego, jak dla mnie, takie trochę tak jakby ona oddaje w swoje ręce to, w jaki sposób to się zadzieje, po prostu wiem, czego pragnę, tak, i oddaję w wasze ręce, w wszechświecie, w świecie duchowym, to, w jaki sposób to się zadzieje. I tutaj jest sukces. To może oznaczać oczywiście, że spotkacie wymarzonego partnera, ale ja mam takie uczucie, że tak ogólnie. To też jest nie dość, że trochę mi nawiązuje do dziesiątki monet, to jest nie tylko sukces taki w relacji, ale też bardzo sukces w tym, co kocham i robię, tak? Dobra, co jeszcze konkretnie? Inspiracja. No macie słońce, księżyc, można by powiedzieć. Balans energii żeńskiej i męskiej, spotkanie kogoś, z kim czujemy się komfortowo lub wejście w taki system pracy, który bardzo nam służy, bardzo dobrze działa dla nas. Tu jest radość, otwarcie się na nowe, tu jest bardzo, bardzo pozytywne karty, bardzo dobrze jakby wyjdziecie na tym, <laughs> na tej pełni, pełni radości, pełni takiej chęci życia, tak, zaufanie do drugiej osoby, do tego, co się dla mnie dzieje. Więc no piękne karty. Ale póki co wyciągam karty. Coś tam poczułam, ale to nie jest takie, żeby mnie porwało. Przenikliwość. Przenikliwość oznacza umiejętność wyczuwania, co jest dobre, a co złe. Wiarę we własne osądy i postępowanie zgodnie z nimi. Mi się wydaje, wiecie też, że ważne jest, żeby czasami oddajemy tą pałeczkę podejmowania decyzji innym, nie? I fajnie jest się doradzić, poradzić, ale ostatecznie dobrze jest zaufać sobie w tym, co myślimy, że jest dla nas najlepsze. Zaufać swojej intuicji. Nawet jeżeli logika mówi nam absolutnie nie, to jakby, no ja tak mam przynajmniej, że zawsze ufam tej intuicji po prostu.
Przyjrzyj się ludziom oraz sytuacjom w twoim życiu i odpowiedz na zew płynący z twojego wnętrza. Naucz się rozwijać swoją intuicję, poproś anioły, by pomogły ci odróżnić dobro od zła. One cię poprowadzą. Poczujesz się bezpieczniejszy, szczęśliwszy, silniejszy i bardziej uporządkowany. Anielska mądrość przypomina ci, że kiedy wykazujesz się przenikliwością, działasz dla dobra wszechświata. Ja tutaj po prostu czuję taką osobę zadowoloną z życia, szczęśliwą zwyczajnie, której ta szczęśliwość w jakiś sposób wprowadza balans do jej życia, czy no, mówię o was, tak? I nawet jeżeli nie poczujecie tego w pełni, to to będzie jakby bezpośredni efekt tej pełni, tak? Zresztą te zaćmienia, które teraz są, będą, już się zaczynają, one też, wiecie, to co się zadzieje teraz właściwie może mieć swój efekt przez następne 6 miesięcy też, tak mówią. Cykliczność. Uszanuj swojego wewnętrznego, powiedziałabym, takiego antycznego króla, króla pełnego mądrości. Tutaj mówię o tym, że masz w sobie piękną energię, piękną moc. Masz prawo i jakby każdemu z nas się to należy, być szanowany, być doceniany. Troszkę jest takie uczucie, jakbyście po raz pierwszy w życiu postawili może jakieś granice i czujecie się z tym naprawdę dobrze. Ale też taki pierwiastek boski, boskość w nas, nie? Się podkreśla. Aloha ke Akua, czyli coś hawajskiego. Blessing of the Supreme Being, czyli błogosławieństwo od bóstwa, od kogoś z tego świata, świata duchowego. Czyli macie taki okres błogosławiony, tak? Coś naprawdę się dobrze zaczyna i w dobrym kierunku idzie. I co bym nie wyciągała, jest cały czas to samo uczucie. Po prostu to uczucie takiego, dobrze się czuję, jest mi dobrze, jestem w dobrym miejscu. Nie widzę sensu wyciągania tutaj więcej kart. Może jedną kartę radę wyciągniemy. Jedną kartę radę. Świat. Pamiętaj, że świat stoi przed tobą otworem. Zakończenie każdego cyklu rozpoczyna następny cykl. Tutaj jest taka pełnia, spełnienie, szczęśliwość, radość. Dla niektórych oczywiście może być podróż, ale w kontekście tych kart, które wyszły, tutaj jest po prostu znalezienie się w takim miejscu, w którym jest mi naprawdę dobrze. I czuję się naprawdę komfortowo i czuję się spełniona, tak? Spełniony. Dobra. I to jest jakby coś takiego, no ciesz się tym, nie? Dobra, drugi wybór. Druga karta. Cytryn i karta Alchemia. Uwielbiam tą kartę, ona zresztą wychodzi często. Ta piękna ręka. Mówiąca trochę o tym, że mamy w sobie taką moc uzdrawiającą, mamy w sobie moc tworzenia, kreowania, mamy w sobie ogień, tak jakby i w ogóle jesteśmy tak naprawdę stworzeni z Z atomów, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Dzisiaj jak robiłam sobie jogę, to słuchałam taką piosenkę, tak to ujmiemy. Muzyka była taka i jeden z tych guru takich znanych, nie wiem jak on się nazywa, mówił tam w tle, jakby tak to było wplecione w piosenkę, nie mam ciała, nie jestem ciałem, nie jestem duszą, nie jestem tym, co myślę, tak? Jestem, o Boże, to było światłem ze źródła, czy jestem światłem życia, jestem światłem życia. I to tak za każdym razem, jak tego słucham, to wpadam w taką przestrzeń właśnie tego bycia energią, bycia tym światłem, tak? Owszem, mamy boskie ciało, znaczy boskie ciało, w kontekście mamy ciało, tak, materia. No boskie ciało mamy, tak, należałoby to ciało docenić, a często go nie doceniamy, tylko ciągle na nie narzekamy całe życie, nie? A ono jest naprawdę cudowne w tym, co potrafi zrobić. Ale tak jakby jest bardziej, podkreślam coś takiego, że to twoje ciało jest splecione inaczej. Tak, twoje ciało jest splecione w tą energię, a nie energia w ciało. Tak jakby energia była pierwsza, a nie materia. Coś takiego tutaj mam. Czuję coś takiego jak zrozumienie pewnych rzeczy i przez to jakby funkcjonowanie w świecie energetycznym staje się prostsze, wchodzicie głębiej w tą energię. Coś się kończy, coś się zaczyna. Szczodrość, bycie docenionym, równowaga w dawaniu i braniu. Ja to bardzo mocno odczuwam, tą równowagę w dawaniu i braniu, jak robię kursy albo sesje. Jakby jak ktoś mi, jak gdzieś te pieniądze, nie wiem, albo się zgodzę na to, żeby ktoś mniej zapłacił, albo ja się zgodzę na jakieś podzielenie tych rat za kursy na jakieś takie kosmiczne, bardzo długi czas, to ostatecznie jakoś to coś zawsze z tym jest nie tak, wiecie. Bo tutaj jest coś takiego, że jeżeli ktoś jest gotowy na to, żeby coś jakby przyjąć, to jakby naturalną rzeczą jest umiejętność zapłacenia za to, tak? I to jest takie coś, no, temat dobrobytu to można by gadać i gadać. Tu na pewno na tym kanale też są osoby, które na różnych poziomach są, jeśli chodzi o to patrzenie na dobro, bym powiedziała w ten sposób, bo to od patrzenia się zaczyna, to jak patrzysz na dobrobyt, w taki sposób on dla ciebie funkcjonuje. Ale ta równowaga w dawaniu i braniu jest bardzo ważna, bo my często bardzo strasznie to gubimy, albo stajemy się ratownikami, wszystkich byśmy ratowali jeszcze za darmo i się wyczerpujemy sami z siebie, wypstrykujemy się z energii, albo jesteśmy ci, którzy oj, taka jestem biedna, narzekająca i wszyscy niech mnie ratują. A znalezienie tej równowagi w tym dawaniu i braniu, znalezienie tej równowagi w tym, że ja dbam o swoją energię, że ja potrafię wyznaczyć granice, ja potrafię coś ofiarować, ale też potrafię przyjąć, tak?
Więc tutaj jest troszkę coś takiego, jakby to było naturalne w waszym życiu już, ale jednocześnie jakby może jeszcze mocniej się zaznaczyło, żeby te granice postawić, jeśli chodzi o dodawanie i branie. Ta karta śmierci jest dla mnie taka gdzieś z boku, nie wiem jak to ująć, tak jakby była tylko, bo normalnie śmierć jest taka wszechobecna, nie? A tutaj ta karta śmierci jest taka, jakby sobie z boku stała. Tak jak było oczywiste, że coś się zaczyna, coś się kończy, ale to nie ma sensu nawet o tym gadać, bo to jest oczywiste. Pojawia się uzdrowienie, więc jest troszkę takie uczucie i aż mi energia płynie. Wow, dobra. Jak energia płynie, to znaczy, że coś się w was zadzieje energetycznie. Jakieś uzdrowienie, czyli pewnie jakaś blokada też może pójdą. Czwórka mieczy jest kartą odpoczynku, kartą po ciężkim jakimś okresie, w końcu masz odpocząć, bo to już jest koniec. Ty już wiesz, że to jest koniec tej walki i już tak naprawdę wygrałaś samym faktem, że to już się skończyło. To już wiesz, że to już zakończone. I teraz możesz się przygotować poprzez ten odpoczynek do następnego etapu w swoim życiu, o czym też mówi tutaj śmierć, tak? Że ten następny etap się zaczyna i kończy, i kończy, i zaczyna. Ta karta śmierci w tym waszym wyborze też bardzo mocno mi zaznacza tą taką delikatność przejścia, że to nie jest tak, jak ja zazwyczaj czuję w karcie śmierci, że jest ciach, koniec i ciach na początek, troszkę takie uczucie, jakby to przechodziło tak delikatnie z jednego w drugie. Czwórka kielichów, czyli już troszkę się nudzisz tu, gdzie jesteś, jest stabilnie, ale tak już byś chciała sobie pójść, ale jednocześnie znowu aż dziwne, że nie ma żadnego wisielca, bo tu jest takie zatrzymanie się, taki odpoczynek, takie, ty już wiesz, że jest zmiana, ale to jeszcze coś tutaj się, pustelnik, tak, jeszcze coś się jakby przechodzi jedno w drugie, tak? Karta pustelnika. Trochę to jest takie uczucie, naciesz się samotnością, bo możesz jej potem nie mieć. <laughs> Ale to jest też takie docenienie tego czasu, kiedy było się samym, docenienie tego, co się dzieje w nas, kiedy jesteśmy w samotności. Karta pustelnika to jest zawsze piękna karta mówiąca głównie o tym, że zobacz i doceń to światło, które masz w sobie. Że nie musisz go szukać na zewnątrz, masz je w sobie, tak? Dobra.
Pozwolenie sobie na odczuwanie, bym powiedziała, czyli może być tak, że ta pełnia sprawi, że będziecie czuli więcej, ale pozwolicie sobie też, bo często my się blokujemy przed tym odczuwaniem. Może jest pożegna, może wrócą jakieś stare smutki, żale, przemyślenia i to będzie czas już pożegnania się z nimi na stałe. To jest właśnie ten okres taki przejściowy, o którym mówię, że ta karta śmierci się tak nie zaczyna i nie kończy, tylko to nie jest przejście z drzwi do drzwi, tylko tak jakby jedno nakłada się na drugie. Już się kończy, ale jednocześnie zaczyna się coś innego. A tu mi mówi o tym, że pojawią się jakieś pomysły, jakieś nowe idee z taką lekką, mam ochotę powiedzieć zwierzęcą, co zupełnie nie pasuje do tej karty, ale z taką energetyczną, pełną energii młodzieńczą, no właśnie co, energią? <laughs> Że wchodzicie po prostu w coś nowego z takim przeświadczeniem, że wam się uda, że wszystko jest dobrze, że tutaj kombinujecie, ale ostatecznie i tak wszystko tak spójnie i ładnie się układa. Dobrze. Co tu jeszcze by chciało? Pachamama, czyli matka natura. She with the green emerald heart, czyli ta z pięknym zielonym, szmaragdowym sercem. Ale to wszystkie czakry są ładnie podkreślone. Tu mam trochę takie uczucie, że matka natura jest w was i nie do końca jest tak, że musicie mieszkać w naturze, żeby tą naturę doceniać i czerpać z niej korzyści, z nią jakby współgrać i współpracować. Tu jest takie trochę uczucie, tak jakby ta natura była w każdym z nas, a my byliśmy, jakby my jesteśmy częścią natury, Matki Ziemi i olbrzyma miłość i wsparcie, poczucie bezpieczeństwa z tej Matki Ziemi właśnie. No tak gadam sobie, bo to jest takie żegnanie się z czymś, witanie czegoś nowego, ale to wszystko się dzieje w taki spokojny, zbalansowany sposób, jakiś taki uzdrawiający jednocześnie, bo coś tam wychodzi, ale jeszcze z przeszłości w was się pojawiają jakieś myśli czy wspomnienia, ale tylko po to, żeby się oczyścić ostatecznie. Macie też kartę Piękno. Świat zewnętrzny stanowi odbicie twojej duszy, dlatego skoncentruj się na swoim wewnętrznym pięknie, na swoich zaletach, dobroci, uzdolnieniach i talentach. Pamiętaj, że to, czemu poświęcasz uwagę, wzrasta i rozwija się. Każdy człowiek nosi w duszy cząstkę piękna. Poszukuj jej w innych, przypomnij im o ich dobrych stronach, a dzięki tobie doznają oświecenia. Otaczaj się ludźmi i przedmiotami o pięknych wibracjach, gdyż wszystko, co jest wokół nas, ma na nas wpływ. W miarę jak coraz mocniej zestroisz się z samym sobą, innymi ludźmi i naszą planetą, twój rezonans także stanie się piękny. Blask twojej duszy będzie poruszać ludzi. Afirmacja. Zdaję sobie sprawę z piękna, które jest we mnie i w moich bliźnich. I to nas prowadzi do wyboru trzeciego. Trzeci wybór, trzecia karta.
Absence, czyli nieobecność, Celestyn. Karta jest taka trochę mówiąca, nie wiem, o jakimś smutku, o odejściu, o nieobecności kogoś lub czegoś, lub naszej nieobecności, bo myślami jesteśmy gdzieś zupełnie indziej. Ja tu trochę czuję, jakby ta głowa tej kobiety była przywiązana, tak jakby jej myśli były właśnie nie tu i teraz, tylko gdzieś ciągle podążały w jakimś dziwnym kierunku, może do przeszłości, może do przyszłości. Czyli tak jakby nieobecność bycia tu i teraz, nieumiejętność bycia tu i teraz trochę, albo że wasze myśli uciekają do właśnie do czasu przed lub po, zamiast skupić się na tym, co jest teraz. Macie kartę piątki mieczy. Piątka to jest piątka. Jest ciekawie, nie, szóstka mieczy. Jest ciekawie pokazana ta karta w tej talii. Piątka. Czemu jest tak pokazana? Osa zawsze mi się kojarzy ze złością, bezsprzecznie, więc tutaj jest jakaś niewyrażona złość. Mówi też o tym, żeby bronić swoich granic. Mówi to może wyraź tą złość albo przebacz sobie lub komuś, żeby ta złość w tobie nie buzowała, nie tkwi w przeszłości. No, jest takie, widzicie, ograniczenie, tak, że ja siedzę, próbuję się dostać do kurniczka, ale jakby nie jest to takie łatwe i znowu kombinowanie przez umysł, coś zrobienie, że chcę się od podwórka gdzieś dostać, może podglądać kogoś, sprawdzać, kontrolować. No i jest ta córka mieczy, czyli paź mieczy, powiedziałabym, chociaż może to być rycerz. Niemniej jednak jest to młodzieńcza energia, która myśli, że może wszystko, która wie najlepiej. To może być o was, a to może być o jakiejś osobie, która jest w waszym życiu, tak? Że wie wszystko i wszystko najlepiej i ona zrobi to najlepiej i skontroluje najlepiej. Więc jeżeli macie taką cechę, no to broń Boże, nie róbcie sobie tego, że wy musicie wszystko kontrolować i że to, co wy powiedziecie, jest najważniejsze i że ktoś inny sobie nie daje rady, bo tacy ludzie są zmęczeni. Całe życie być idealnym, całe życie mówić innym, co masz robić, no to nie ma czasu dla siebie, na swoje życie, tak? Więc to bez sensu. Jeśli taką osobą jesteś, mam nadzieję, że nie, to po prostu sobie pozwól nie być taką osobą. Wyluzuj. A deity of Hidden Blessings. Czyli tu są jakieś ukryte błogosławieństwa. A troszkę mi to nawiązuje do tego, do czegoś takiego, że dzieje się nam coś nie do końca przyjemnego, nie do końca takiego fajnego, ale tak naprawdę jest błogosławieństwo. Postawia nas na baczność, albo postawia nas na nogi, albo pokazuje nam coś, czego byśmy wcześniej zupełnie po prostu nie zauważyli w innym koncepcie, tak? W innym układzie sytuacyjnym, że tak powiem. Więc to troszkę jest takie uczucie, jakby się pojawiło dla części z Was tego typu błogosławieństwo, dla części z Was po prostu błogosławieństwo.
Tu jest jakiś opiekun, ale ta piękna kobieta jest połączona ze źródłem, jest połączona z ziemią, jakby jest częścią wszystkiego znowu. Praca z energią ewidentnie. Ale też coś takiego, przestań grzebać w tej przeszłości, przestań się czepiać, że to jest dobrze, tamto jest niedobrze. Weź, olej to. Po prostu ciesz się tym, co jest, tym, co masz. Poczuj, jaką masz piękną, wspaniałą moc. Nie musisz ciągle narzekać, męczyć się, wiesz, wiecie, obgadywać albo przebywać z ludźmi tego typu. Możesz być taką naprawdę wolną częścią siebie, która czuje się dobrze w tym świecie, w którym jest. I macie też kartę Droga uświęconej kobiecości się odkrywa, pokazuje, tak? Czyli no tak jakby się pojawiła w was jakaś większa delikatność, transformacja, więcej czujecie, więcej rozumiecie, mniej gadacie, jakaś taka czułość i miłość ogarnie wasze serce. Ten trzeci wybór to jeszcze na razie go nie rozumiem, ale on mi się bardzo łączy z patrzeniem w przeszłość i żeby tą przeszłość uwolnić, tak? To przede wszystkim. Nadzieja ma to do siebie, to jest burza wręcz, tak? Nadzieja ma to do siebie. Mamy takie hasło w Polsce, nadzieja matką głupich, a to jest absolutna bzdura, bo nadzieja potrafi nas wyprowadzić z takiego stanu, w którym naprawdę jest ciężko. Nadzieja może sprawić, że my mamy siłę i ochotę robić cokolwiek, tak? Macie też siła i moc, tak? To jesteś pełna mocy, to nikt tego nie kwestionuje, że jesteś pełna mocy na 100%. Tylko zwracaj uwagę na to, w jaki sposób tą moc wykorzystujesz, tak? Czy to jest jakby ponad siłę pomaganie innym, czy to jest ponad siłę pracowanie nad tym, żeby wszystko dać radę zrobić po prostu idealnie. To, że jesteś silna, to nikt nie kwestionuje, ale pytanie, co ty robisz z tą siłą, tak? Pozwól sobie być silna i łagodna jednocześnie, tak jak jest zawsze w karcie siły w kartach Tarota. To jest taka moc, taka piękna energia w nas, która, bo my wszyscy zawsze damy sobie radę. Wszechświat też nas nie obdarzy nigdy takimi zdarzeniami w życiu, których nie jesteśmy w stanie udźwignąć, ale każdy z nas też czuje potrzebę czasami, żeby być zaopiekowanym, poczuć się bezpiecznie, tak? Przy kimś innym, że nie musimy zawsze być tymi najsilniejszymi, najlepszymi, najwspanialszymi, najbardziej dokładnymi i idealnymi, tak? Więc tutaj jest coś takiego, pozwól sobie być niedoskonała, dosłownie. <laughs> Dobra. Co tu jeszcze mamy? Jaka rada na tą pełnię? Tutaj będzie dużo procesów, powiem Wam, u Was, prowadzących do... Albo rozkminicie coś przez tą pełnię i Staniecie się innym ja, albo nie rozkminicie i będziecie sobie po prostu, był taki jakby szansa na to, żeby coś sobie przepracować, ale albo to wykorzystacie, albo nie, bo jest takie uczucie, że albo będziecie nowym ja, po tym jakby chyba 29 się kończy, kończą się te tunele zaćmień, albo machniecie ręką i wrócę do tego, co było, tak? Siódemka pentakli, no właśnie, zwracaj uwagę na to, co zasiewasz, ale też pokazuje coś takiego, że to, co zasiewasz, to zbierasz, tak? Czyli na przykład jeżeli myślimy pozytywnie, albo myślimy dobrze o innych ludziach, albo życzymy innym dobrze, no to automatycznie wprowadza to taką energię w naszym życiu, w nasze życie, która sprawia też, że spotykamy tego typu ludzi, tak? Którzy nam dobrze życzą, którzy myślą pozytywnie, więc jakby wchodzimy w taką sferę przestrzeni energetycznej, w materii, która jest pozytywna, sprzyjająca, tak? No i tutaj jakby też o tym mówię, co mam tutaj więcej gadać. Dbajcie o siebie, róbcie to, co możecie po prostu, żeby czuć się dobrze. Nie musicie być idealni, perfekcyjni. Bądźcie tacy, żeby czuć się dobrze. Dla niektórych to będzie właśnie oznaczało, o, ja muszę wszystko zrobić idealnie. Ale to jest tylko etap, mi się wydaje, z którego się wychodzi. No niektórzy nigdy nie wychodzą, ale dajcie sobie radę. Tak myślę. Poukładacie sobie to wszystko i to będzie dokładnie tak, jak jest dla was najlepiej. Kropka. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie, kochani. W maju, nie, w kwietniu zaczynają się dwa kursy. Kurs Kreowanie Rzeczywistości, trochę związany z Huną, albo bardziej podzielony na spotkania według zasad Huny. I zaczyna się też trzecia edycja Mapy Duszy. Wspaniały kurs, cudownie się układa, naprawdę. Bardzo lubię ten kurs, nie spodziewałam się, że to będzie tak tyle radości mi sprawiało. Wszystko jest, słuchajcie, w opisie pod filmem. Wszystkie kursy, które się zaczynają w kwietniu. W maju też się chyba zaczyna na życzenie, jak zwykle te karty, czytania kart intuicyjnie robię i znowu już były dwie prośby o to, żeby rozpocząć gdzieś tam czy pytania, to rozpisałam go na maj, bo tak mi pasuje. No i co? Trzymajcie się. Pozdrawiam Was serdecznie. Dbajcie o siebie. Dbajcie o to, żeby czuć się jakoś w miarę dobrze przez te najbliższe 2 tygodnie, bo to nie będzie łatwe. <laughs> Jo, słońce. Buźka.